Trzy małe świnki. Pewnego razu w małym domku żyły sobie trzy małe świnki i ich mama. Nadszedł czas, aby świnki opuściły dom i rozpoczęły samodzielne życie. Mama zawołała je do siebie. Kochane dzieci, nadszedł czas, abyście poszły w świat. Idźcie i zacznijcie nowe życie. Ale nie zapominajcie, cokolwiek robicie, róbcie to najlepiej, jak potraficie. To jedyny sposób, by przeżyć. Świnki pożegnały się z mamą i wyruszyły w drogę. Po krótkim czasie znalazły kawałek ziemi, na której mogły wybudować własne domy. Najmłodsza świnka postanowiła zbudować swój domek ze słomy. Pomyślała, że to najprostszy i najszybszy sposób budowy domu. Dzięki temu miała czas na zabawę. Budowa najmłodszej śwince zajęła jeden dzień. Zawołała inne świnki. Hej, chłopaki, właśnie skończyłem. Najstarsza świnka obejrzała dom. Hmm. Ten dom nie wygląda solidnie. Jak ochroni nas przed wilkiem? Najmłodsza świnka nie przejęła się słowami brata. Nie martw się, nic się nie stanie. Tylko nie mów, że cię nie ostrzegałem, powiedziała najstarsza. Średnia świnka postanowiła, że zbuduje domek z drewna. Budowa jej domku zajęła trzy dni. Był on bardziej solidny niż dom ze słomy. Najstarsza świnka podeszła do niego. Hmm, kochany braciszku, wykonałeś kawał świetnej roboty, ale ten dom nie wygląda na bezpieczny. Jak ochroni nas przed wilkiem? Średnia świnka odpowiedziała. Nie martw się, mój domek jest bezpieczny. Hmm. Dobrze, tylko nie mów, że cię nie ostrzegałem, westchnął starszy brat. Kiedy dwie małe świnki świetnie się bawiły w swoich nowych domach, najstarsza świnka wciąż pracowała, ponieważ budowała domek z cegieł. Młodsze świnki uważały, że wysiłek ich brata jest niepotrzebny. Dlaczego się tak męczysz? Możesz to zrobić tak samo szybko jak my. Najstarsza świnka nie przejmowała się słowami swoich braci. Pracowała ciężko cały tydzień, aż w końcu dom z cegieł był gotowy.
Następnego dnia w pobliżu domków zjawił się głodny wilk. Najpierw stanął naprzeciwko domu ze słomy. Najmłodsza świnka odpoczywała w swoim domku. Wilk zapukał do drzwi. Otwórz drzwi i wpuść mnie do środka. Nie otworzę drzwi. Nie otworzę drzwi przed tobą, zły wilku. Wilk głośno zaryczał. Jak chuchnę i dmuchnę, to zdmuchnę twój dom. Ale świnka nie chciała wpuścić go do środka. Wilk sapał i dmuchał, aż domek ze słomy rozsypał się. Na szczęście świnka zdołała uciec. Dobiegła do drewnianego domku swojego brata, zapukała do drzwi. Średnia świnka otworzyła drzwi, młodsza szybciutko wbiegła do środka. O, zamknij drzwi, zamknij drzwi, wilk zaraz tu przyjdzie. Nie martw się, przecież nic nam nie zrobi w tym domku, uspokajał brat. Po chwili przyszedł pod drewniany dom i krzyknął wilk. Otwórz drzwi i wpuść mnie do środka. Jeśli nie, zacznę chuchać i dmuchać i zdmuchnę twój dom. Nie uda ci się zdmuchnąć mojego domu. Wilk zaczął dmuchać i chuchać, aż dom się rozpadł. Obie świnki szybko pobiegły do domu starszego brata, aby uchronić się przed wilkiem. Braciszku, braciszku, wilk tu idzie. Co my zrobimy? Martwiły się młodsze, młodsze świnki. Najstarsza świnka bardzo pewnie odpowiedziała. Nie martwcie się, nikt nie zdoła wejść do tego domku. Chwilę potem wilk stał już przed drzwiami trzeciej świnki. Otwórzcie drzwi i wpuśćcie mnie do środka. Jeśli nie, to zdmuchnę wasz dom. Nawet nie próbuj, wilku, nie zdołasz wejść do tego domu. Wilk bardzo się rozzłościł, zaczął dmuchać i chuchać, ale nic się nie stało. Nie potrafił zdmuchnąć tego domu. Próbował i próbował, ale nie udało mu się ruszyć ani jednej cegły. W końcu tak się zmęczył, że zdecydował dostać się do domku inną drogą. Dostrzegł komin na dachu i zaczął się wspinać. Gdy świnki zdały sobie sprawę, że wilk wchodzi na dach i chce wejść przez komin, szybko rozpaliły ogień w kominku i postawiły wielki gar wody na środku. Wilk wspiął się na komin i wskoczył do środka. Wpadł wprost do gotującej się wody. A, pomocy, parzy, ratunku, parzy, parzy, a! Boli.
Nareszcie, nie obawiając się już wilka, świnki przytuliły się do siebie. Następnego dnia trzy świnki poszły do mamy, aby opowiedzieć jej, co się wydarzyło. Najmłodsza świnka podeszła do mamy i powiedziała: Miałaś rację, mamo. Cokolwiek robimy na świecie, musimy robić to najlepiej, jak potrafimy. Jeśli bardzo się starasz, osiągniesz sukces. Od tego dnia młodsze świnki zaczęły pracować tak ciężko, jak ich starszy brat.